Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Przygotowania koni, przygotowania toru, sporo pracy w ostatnich tygodniach i miesiącach czekało na Roberta Świątka. Czy i jedno, i drugie zadanie udało się wykonać rzetelnie? Nasz rozmówca nie ma wątpliwości.
Zupełnie spokojnie to wszystko przebiega, dlatego że w tym roku mamy dużo więcej czasu na przygotowanie sezonu. Rzeczywiście było dużo prac takich, które przyniosły nam pewne nowinki, o których będzie wiadomo już przed samym sezonem. Natomiast zupełnie spokojnie, bez problemu toczył się cały cykl przygotowawczy dla koni, zwłaszcza że rzeczywiście stajnia jest największa, 36 koni w treningu, dwa biegają jeszcze gdzieś tam po padokach, także będzie ich całkiem sporo. I myślę, że są dobrze przygotowane.
Rok 2013 należał na Partynicach do Michała Borkowskiego. Wygrał największą liczbę gonitw i został najlepszym trenerem na torze. W nowym rozdaniu Borkowski też powinien odegrać istotną rolę.
Na pewno Michała się dalej należy obawiać, ponieważ Michał ma dalej dobre konie i w zeszłym roku pokazał, że potrafi trenować konie. Jeżeli chodzi o moją stajnię, to jest całkiem sporo dobrych koni. Niewątpliwie świetnie zapowiadają się konie dwuletnie. Jest ich aż 10 i mają kapitalne pochodzenia. Natomiast konie starsze, będą rywalizowały z dużo lepszymi końmi przyjeżdżającymi z Czech. Tutaj nie będzie bardzo łatwo jakoś sobie poradzić, ale tego się nie boję, bo jak się chce rywalizować w sporcie, to trzeba rywalizować z najlepszymi, a nie, prawda, starać się ogrywać słabszych.
Świątek nie ukrywa, że ma ambitne cele na nowy sezon. Chce walczyć o pierwsze miejsce wśród trenerów.
Będziemy się starać tak to zrobić, żeby zdobyć pierwsze miejsce, albo pod względem sumy nagród, albo pod względem ilości wygranych gonitw. No jest sporo koni bardzo ciekawych, bo też i właścicieli mamy bardzo interesujących i tych ze świata biznesu. Mamy Tomasza Misiaka, mamy Tadeusza Sierackiego, który coraz bardziej inwestuje w konie. Też mamy tutaj Albina Nisponia, który najpierw hodował Araby, a teraz zaczyna skłaniać się ku koniom pełnej krwi angielskiej. No i mamy gwiazdy medialne, bo Bogusław Linda że tak powiem, dogląda swojego konia, który świetnie się rozwija. I no, jest to tak dosyć bardzo ciekawa stawka i myślę, że nie należy zapominać o Sangyangu Krysi Łukasiewicz, czy o koniach z Golejewka, które rok w rok świetnie biegają i wygrywają. Myślę, że Marian Dudzik tutaj będzie też przyjeżdżał gorąco je dopingować.
Nowy sezon znów ma zaskoczyć fanów szybkości i piękna koni. Będzie rekordowo.
Już mamy zaklepaną pulę nagród na prawie 2 miliony złotych, 2 dni wyścigowe więcej. No i przede wszystkim nieprawdopodobną rzecz. No, udało się ściągnąć do Wrocławia Oaks dla klaczy czystej krwi arabskiej, przepraszam, pełnej krwi angielskiej.
I to w przyszłości ma być taki prawdziwy międzynarodowy Oaks. Chcemy, żeby Europa Centralna przyjeżdżała tutaj na Oaks. Termin jest tak dobrany, żeby mogli startować Czesi, Polacy, Niemcy. I to będzie absolutnie gonitwa, która poza Wielką Wrocławską, Wielką Partynicką czy Nagrodą Prezydenta będzie taką gonitwą sztandarową tego toru. I myślę, że no to już jest absolutny, absolutny top.
Inauguracja sezonu 27 kwietnia.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.